Cześć, witam Cię na kanale Wolf Expedition. Jestem Kacper, za kamerą Martyna.
Cześć.
Znajdujemy się w miejscowości Niedzica, a za mną zamek Dunajec w Niedzicy, zbudowany przez Węgrów jako przeciwwaga dla naszego polskiego zamku znajdującego się po drugiej stronie Jeziora Czorsztyńskiego. Wybudowany przez Węgrów, później wszedł w panowanie Chorwatów o zabawnym nazwisku Chorwat. No, po pierwszej wojnie trafił już pod nasze panowanie i tak zostało do dzisiaj. Zamek w bardzo dobrym stanie, jak widać, i zaraz będziemy go zwiedzać od środka.
Jesteśmy na tarasie widokowym. Mamy stąd widok na Tatry, Pieniny i Gorce, a przede mną widok na zamek Czorsztyn. Jak widzieliście, zwiedziliśmy zamek Dunajec w Niedzicy. Bardzo fajny, warto go zwiedzić, czy to z przewodnikiem, czy samemu. My wybraliśmy opcję z przewodnikiem. Więc sam zamek ostał się, można powiedzieć, w nienaruszonej formie, bo omijały go wszystkie wojny. Jedyna tragedia, jaka się tam przydarzyła, to pożar sali rycerskiej, która strawiła bodajże dwie kondygnacje tej sali. No i podczas najazdu Armii Czerwonej zabrali to, co cenne, a wszystko to, co nadawało się na opał, spalili podczas zimowego posiedzenia na zamku. No i stamtąd ruszyliśmy do miejscowości Łapsze Wyżne, skąd będziemy zdobywać najwyższy szczyt Pienin Spiskich, czyli Żar, mający wysokość 883 metry, chociaż na różnych kartach różnie piszą, ale trzymajmy się takiej wersji. Pieniny Spiskie mają długość 14 km, więc no nie jest to najwyższy, jakby najdłuższy masyw górski. Czeka nas 2 godziny podejścia na Żar. Po drodze jeszcze przejdziemy przez szczyt Grandeus, z którego rozpościera się piękny widok na Tatry.
Szczyt Grandeus z fajną infrastrukturą, bo mamy tutaj ławkę, wiatkę, miejsce na ognisko, kapliczka, pozostałość po lunecie, no i tablicę z oznaczonymi tatrzańskimi szczytami, między innymi Łomnica, Rysy, Mięguszowickie szczyty. Nawet dzisiaj mamy te szczęście, że przy tej pogodzie nawet je widać, więc możemy zobaczyć.
I po wczorajszych tłumach na Trzech Koronach i Sokolicy dzisiaj mamy szczyt tylko dla siebie. <laughs>
Tak, dzisiaj jest kameralnie tutaj. Myślę, że dalej jak będziemy szli na Żary, myślę, że kogoś spotkamy, ale na razie jesteśmy tutaj sami. Fajnie.
No, Pieniny Spiskie są mniej popularne wśród turystów. I tutaj jeszcze na szczycie mamy wieżę przekaźnikową telefonii komórkowej. No i będziemy teraz schodzić z tej góry do Dursztyna.
Minęliśmy wieś Dursztyn. Jak na razie droga wiedzie taką asfaltówką z sielskimi widokami. Na taką jako ciekawostkę, to wieś Dursztyn po niemiecku oznacza twardą skałę. Oto drogę przez skały. No i jest jedną z 14 wsi po polskiej stronie w Spiszu.
Za mną widać jurgowskie stajnie, czyli pozostałość zabudowań pasterskich z XIX wieku, wybudowane przez pasterzy z Jurgowa, którym zabroniono wypasu w Tatrach Jaworzyńskich. Wejście tutaj tym czerwonym szlakiem na szczyt Żar jest jednym z najstromszych w Pieninach i faktycznie wejście jest prawie pionowe. Trzeba naprawdę mocno uważać. W deszczu wejście lub zejście tutaj. Nie wiem, czy nie wybierałbym innej drogi. Na szczęście my będziemy schodzić inną drogą. A zaczyna właśnie coś padać, więc czym prędzej wychodzimy na wypłaszczenie.
Już niedaleko. <laughs> Walczmy.
No jeszcze kawałeczek. Weszliśmy już na górę. Mamy tutaj szczyt Los. Zostanie nam teraz tylko 10 minut wędrówki, ale to już prawie po płaskim do szczytu Żar. Tylko trzeba uważać na opadające zbocza po prawej i po lewej. Ale jeszcze chwilę tu zostaniemy, bo mamy przepiękny widok na Jezioro Czorsztyńskie. Idąc szlakiem natrafiamy na jedną z ciekawostek, czyli dziurę Mutiego. Jest to taka mała jaskinia. Od góry nawet widać jakby tam spód tej jaskini i podobno jest zejście tam od zbocza z tamtej strony.
Zdobyliśmy kolejny szczyt do Diademu, czyli Żar, mylnie nazywana Braniskiem przez austriackich kartografów, którzy taką nazwę nanosili na mapy. Sama nazwa Żar wiąże się prawdopodobnie albo z wypalaniem lasów, albo z metodą sygnalizacyjną zwaną żarzeniem. Za mną tabliczka z pieczątką, zaraz sobie podbijemy do książeczki z Diademu. Widzicie, że jest tu nawet taka platforma widokowa. Zobaczymy, czy przy tej wysokości drzew będzie coś stamtąd widać. Jesteśmy na wieży, ale widoków zbyt wielu nie mamy. Jedynie z jednej strony widać Jezioro Czorsztyńskie i Gorce. Mimo że pogoda się robi coraz gorsza i pada coraz większy deszcz, no to jeszcze coś tam widzimy. Z drugiej strony powinniśmy widzieć Tatry, ale niestety drzewa są na tyle już wysokie, że wszystko nam tutaj zasłaniają. My będziemy dalej iść czerwonym szlakiem na Polanę Wapienne, a potem będziemy wchodzić w żółty szlak. Schodząc i wchodząc na tą wieżę, przynajmniej w tym momencie, kiedy my jesteśmy, brakuje tam jednego stopnia, więc trzeba uważać, żeby, prawda, nie zrobić sobie krzywdy. Miejmy nadzieję, że ta wieżyczka nie będzie się pogarszać, bo niedługo nikt nie będzie mógł z niej skorzystać.
No to taka wieża, czy baszta może raczej? Po dywanie z liści wyszliśmy z lasu na piękną polanę wapienne z widokiem na Tatry.
Z Polany Wapienne prowadzi szlak zielony do kolejnej miejscowości na polskim Spiszu, czyli do miejscowości Frydman. My jednak kierujemy się dalej szlakiem czerwonym do przełęczy Przesła.
No i właśnie zmieniamy szlak teraz na żółty. Do Łapsze Niżne godzinka, a potem jeszcze będziemy wracać kawałek asfaltem do Łapsze Wyżnego, gdzie zostawiliśmy samochód. Dopięliśmy naszą pętlę, za nami 15 km, więc całkiem spoko. No pogoda zmienna, bo rano mieliśmy ładniejszą, a potem już kończyliśmy w deszczu i pod panczami, ale naprawdę bardzo fajnie. Każdemu można polecić taką rundkę, tym bardziej jeśli szukacie jakiegoś szlaku, gdzie nie ma nikogo, bo dzisiaj nikogo nie spotkaliśmy. W porównaniu z dniem wczorajszym to niebo a ziemia. Więc naprawdę bardzo fajny dzień. Rano zwiedzanie zamku w Dunajcu nad Nidzicą, no i później zdobycie szczytu Żar. Także jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i widzimy się następnego dnia.